Witam Państwa, dzień dobry, zapraszam na kolejny odcinek z dnia 27 marca 2024 rok pod tytułem Elon Musk, cudzysłów Oumuamua, wywrze bezpośredni wpływ w ciągu 36 godzin. To nie przestaje. Video serdecznie zapraszam na kolejny odcinek, chyba Statek Obcych, nie wiem, o co dokładnie chodzi. I Mediagri, niezależny wydawca, jest teraz dostępna na Telegramie pod adresem. W głębinach kosmosu niebiański intruz pędzi w stronę naszego Układu Słonecznego, grożąc zakłóceniem spokoju naszego kosmicznego sąsiedztwa. Oumuamua, enigmatyczny obiekt międzygwiezdny, przyciągnął uwagę świata swoją złowrogą trajektorią, ponieważ do przewidywanego wpływu pozostało zaledwie 36 godzin. Stawka nigdy nie była tak wysoka. Dołącz do nas, gdy będziemy odkrywać porywającą sagę o Oumuamua i straszne ostrzeżenie wydane przez nikogo innego jak potentata technologicznego Elona Muska. Wyobraź sobie, że masywna istota w kształcie cygara pędząca przez rozległą przestrzeń kosmiczną z niewyobrażalną prędkością to nie jest fabuła hollywoodzkiego hitu, to mrożąca krew w żyłach rzeczywistość podróży Oumuamua przez nasz Układ Słoneczny. To, co się zaczęło jako odległa ciekawość, przekształciło się w zapierający wdech w piersiach w wyścig z czasem, który ludzkość stoi na krawędzi bezprecedensowej kosmicznej kolizji. Odkrywanie tajemnic Oumuamua od chwili, gdy astronomowie po raz pierwszy odkryli ją w 2017 roku, wymknęła się wszelkim konwencjonalnym wyjaśnieniom i jego wydłużony kształt, nieregularna trajektoria i widoczny brak dostrzegalnego pochodzenia sprawiły, że eksperci drapią się po głowach ze zdumienia. Czy to kometa, asteroida, czy może coś bardziej nieziemskiego, może statek kosmiczny, obcy, trudno powiedzieć. Elon Musk bije na alarm. Pośród szaleństwa, spekulacji i niepewności pojawił się jeden głos, który wyraźnie ostrzegł. Elon Musk, wizjonerski przedsiębiorca znany ze swoich odważnych wypraw w eksplorację kosmosu we współpracy z takimi firmami jak SpaceX, który do niego należy, wydał surowe ostrzeżenie dotyczące trajektorii Oumuamua w twicie, o którym słyszał cały świat. Musk oświadczył, cudzysłów, Oumuamua wywrze bezpośredni wpływ w ciągu 36 godzin. To nie przestaje. Jego złowieszcza proklamacja wstrząsnęła społecznością naukową, wywołując burzę debat i spekulacji. To chyba tutaj jest powiedział, nie, to chyba inny materiał. Jednym z Nauka kryjąca się za spektaklem. Gdy odliczanie do uderzenia maleje, naukowcy starają się rozwikłać tajemnicę pochodzenia i zamiarów Oumuamua. Korzystając z najnowocześniejszych teleskopów i modeli obliczeniowych, badacze stworzyli wstępny obraz tej niebiańskiej zagadki. Niektórzy stawiają hipotezę, że Oumuamua może być fragmentem odległej obcej cywilizacji, co zarówno urzeka, jak i przeraża wyobraźnię. Przygotowanie na to, co nie do pomyślenia. Zegar odmierza godzinę zero, a świat przygotowuje się na możliwość katastrofalnej kolizji. Rządy mobilizują zespoły reagowania kryzysowego, obywatele gromadzą zapasy, a naukowcy gorączkowo pracują nad opracowaniem rozwiązań w ostatniej chwili. Jednak w obliczu takiej kosmicznej niepewności pojawia się jedno pytanie: czy ludzkość może zapobiec katastrofie, czy też jesteśmy jedynie pionkami w kosmicznej grze losowej? Końcowe odliczanie. W miarę upływu sekund napięcie wzrasta do poziomu gorączki. Każdy teleskop wycelowany w nocne niebo, każdy układ radarowy skanujący oznaki zbliżającej się zagłady, czy Oumuamua spełni swoje złowieszcze proroctwo, czy też ludzkość przeciwstawi się przeciwnościom losu i wyjdzie z tego bez szwanku. Los naszej planety wisi na włosku, a świat wstrzymuje oddech, gdy zegar wybija zero. Wniosek. W annałach historii kosmosu niewiele wydarzeń może równać się z napięciem i intrygą towarzyszącą fatalnej podróży Oumuaua przez nasz Układ Słoneczny. Od tajemniczych początków po dramatyczny finał. Ten międzygwiezdny intruz poruszał się wyobraźnię milionów ludzi i zmusił ludzkość do zmierzenia się z kruchością naszego istnienia. Gdy czekamy na wynik tego kosmicznego klifu, jedna rzecz pozostaje pewna. Wszechświat jest ogromny, tajemniczy i nieskończenie nieprzewidywalny i być może w tym właśnie tkwi jego największy urok. I tu chyba jest bardziej powiedziane w języku angielskim przez Elona Muska, to by było wszystko, chociaż to na zasadzie ja jedynie tak było napisane, przeczytałem, nie może tak, niekoniecznie musi tak być, to trzeba powiedzieć, różnie może to być. Ja nie będę się wypowiadał, a z drugiej strony może taki się obiekt też tutaj pojawić, trudno powiedzieć. To by było wszystko, akurat materiał na YouTube'a się nadaje, to dzisiaj mamy 28 wczorajszy materiał, a więc dzisiaj zostanie zamieszczony na YouTubie. Dziękuję za uwagę. Możecie sobie ten materiał oglądać w języku angielskim i do zo!